W leczeniu kanałowym ważna jest dokładność i precyzja wykonania zabiegu. Przed przystąpieniem do tego zabiegu należy wykonać szczegółową diagnostykę. Najczęściej wykonujemy zdjęcie rentgenowskie przed zabiegiem. Czasem potrzebujemy również tomografię komputerową, czyli badanie C B C T. W następnym etapie bardzo ważne jest, aby wykonać skuteczne znieczulenie, aby cała procedura przebiegła bezboleśnie. Kolejnym etapem leczenia kanałowego jest przede wszystkim skuteczne odkażanie systemu kanałowego, usunięcie często zainfekowanej miazgi, dokładne oczyszczenie kanałów korzeniowych, wszystkich zagłębień. Aby po leczeniu kanałowym ząb przetrwał w jamie ustnej przez wiele lat, bardzo ważna jest jego odbudowa, gdyż zęby po takim leczeniu są dość mocno zniszczone, zwłaszcza ich korony. Najczęściej wykonujemy korony protetyczne, uprzednio również wykonujemy wkłady koronowo-korzeniowe. Inną z metod jest wykonanie endokorony. Warto jest leczyć zęby kanałowo, ponieważ tylko prawidłowo wyleczony i odbudowany ząb po kanałowym leczeniu gwarantuje nam zachowanie naturalnego uzębienia. Pamiętajmy, że naturalne uzębienie to nie tylko piękny uśmiech, ale przede wszystkim sprawna funkcja żucia.